Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku I Love Handmade. Tak, słychać z tyłu psa, który się tu strasznie nudzi i cały czas nawala nam zabawkami. I Love Handmade Made in Poland to seria, w której prezentuję Wam rzeczy robione ręcznie przez polskich artystów. Zaraz Wam będę pokazywać, mam tu mnóstwo paczek, mnóstwo fajnych rzeczy do domu. Fluffy! Proszę o ciszę! I nie tylko. Zaczynamy. Może przeżyjemy to piskanie. Pierwsza paczka jest tutaj. Przy wyciąganiu proszę nie szarpać za górę. Ok, będę powoli wyciągać te papiery. Nie mam pojęcia, co tu jest. Dobra, chwilę, muszę to odpakować i już do Was wracam. I w pierwszej paczce znajduje się takie miasteczko. Ja myślałam, że to miasteczko będzie mniejsze. Zobaczcie, jakie piękne miasteczko dekoracyjne. Można postawić to na kominku na przykład. Ślicznie to wygląda. Zapalone lampeczki. Mamy dwa zestawy lampeczek. Tu muszę jeszcze chyba tylko to przykleić, bo ucieka mi ta choineczka. Ale moim zdaniem ten zestaw wygląda przepięknie. Domki, dekoracje. Także to jest pierwsza rzecz od tej osoby. Domki już przepięknie stoją na naszym tle. Będziecie je widzieli na podcaście. Tutaj jest jeszcze taka śliczna ozdoba, taka choineczka i tutaj na zewnątrz, oczywiście sobie to później odwinę, włącznik. Tutaj tylko bym pokombinowała trochę z tym, żeby ten włącznik ukryć, żeby wiecie, coś jeszcze postawić i włącznik gdzieś indziej. Tak to wygląda, to jest malutkie faktycznie. I trzecia propozycja to taki bukiet. Tak wygląda pięknie, będzie świetny do dekoracji waszego beauty room, waszego pokoju czy sypialni. Tak wygląda, ale to jest taki prezent, który będzie, wiecie, na zawsze z wami. Można sobie to też dowolnie przearanżować. Tutaj bardzo fajny kształt, także to dostałam wszystko od Wedding Home Flowers. Uruchomili teraz swój sklep świąteczny właśnie z takimi dekoracjami, więc zaglądajcie. Linki macie na dole, tak jak do wszystkich artystów, linki znajdziecie na dole. Tak to wszystko wygląda w takim boksie, więc myślę, że to będzie bardzo ładnie wyglądało na moim tle. Kolejna paczuszka, tutaj część mam oczywiście odpakowane już, bo tych pudeł było dużo, jak widzieliście po miniaturce. Kolejna paczuszka Merezki, kod MEREZKI10, merezki.pl. Cześć, tu Marta z merezki.pl, sklepu z rękodziełem, które tworzę na maszynie do szycia. Działam od niedawna, na początek wprowadziłam dwa produkty. Kołoworki na kosmetyki i akcesoria, duże breloki do kluczy. Szyję ze świetnej jakości tkanin w wyjątkowych wzorach drukowanych w Polsce. Każda rzecz z Merezki powstaje z troską o detale. Ma cieszyć oczy, ale też służyć na długo. Krawiectwo mam we krwi od pokoleń. Na co dzień uczę się tej sztuki na warsztatach. Wzór, który podsyłam, jest nieprzypadkowy, kobiecy i z charakterem. Tak Ciebie, Karo, postrzegam. Jestem fanką serii Made in Poland, a pojawienie się w odcinku jest jak prezent na moje listopadowe urodziny. No to wszystkiego najlepszego. Masz prezent, kochana Marto. Dla widzów stylizacji czeka kod MEREZKI_10, aktywny do 31 grudnia. Z kodem można zrobić zakupy 10 zł taniej. Ale fajna smyczka. I tutaj faktycznie mamy taką smyczkę, którą można przyczepić do kluczy, do jakiegoś identyfikatora, co tam potrzebujecie. Bardzo fajny materiał, taka grubsza smyczka. Super. To nie jest taka na szyję, tylko właśnie, żeby wrzucić sobie do torebki. I tutaj mam worek na kosmetyki. No i takie worki Wam pokazywałam, że są no na różnych stronkach, ale fajnie, że w Polsce też ktoś takie tworzy. To jest strasznie fajna rzecz, bo co sobie robicie, to rozkładacie taki materiał i na materiale to tak samo możecie tu Lego wrzucić, czy jakieś zabawki dla dziecka drobne. Rozkładacie to sobie na płasko, takie koło i później jak już kończycie się na przykład malować, to żeby nie robić, słuchajcie, jakichś wielkich porządków, ściągamy to sobie, ściągamy ten właśnie sznurek i tworzy nam się taka mini torebeczka. To jest właśnie strasznie fajne gdzieś na podróż. Tu oczywiście jest pusto, nic nie ma, więc nie ma takiego efektu, ale wiecie, o co chodzi. Zabieramy sobie taki worek i jest to wygodne. Myślę, że ten podaruję córce, bo ja już jeden worek na kosmetyki mam, a tutaj będzie też świetny pomysł na schowanie właśnie Lego gdzieś tam, czy nawet kredek, czy jakiś tam, wiecie, pierdółek i po skończonej zabawie ściągnąć to. Bardzo fajna sprawa, także Merezki robi takie fajne worki. A materiał jest milusi, nie wiem, co to jest za materiał, ale jest taki naprawdę miły i jest tutaj wodoodporny i jest taki mięsisty, to nie jest cienizna i chińszczyzna, zrobione u nas. Zrobione z miłością, Melisska Handmade, kolejna paczka. I w środku mam takie zapakowane pudełko Melisska Beauty. Szyjemy w Polsce specjalnie dla Ciebie. Tadam! Zobaczmy, co tu Melisska mi przysłała. Wow, ile ozdób! Cała paczka ozdób. Czekajcie, przeczytam najpierw list. Co tu ciekawego? O wow, kod rabatowy minus 15% stylizacje w sklepie melisska.pl. Od lat śledzę Twój kanał na YouTube i nie przegapiłam ani jednego odcinka, dlatego z ogromną przyjemnością chciałabym podzielić się z Tobą moim hobby. Nazywam się Magda, od kilku miesięcy narodziła się we mnie pasja szycia. Pasja do szycia dodatków do włosów i nie tylko. Moja przygoda rozpoczęła się, gdy zmagałam się z depresją. Pewnego dnia kupiłam maszynę do szycia, zaczęłam powolutku próbować. Tak właśnie uszyłam swoją pierwszą scrunchie. Spodobało mi się. Zaczęłam szyć więcej dla koleżanek. W końcu jedna z nich powiedziała, że to piękne, muszę dzielić się szerszym gronem i tak powstała Melisska. Zaczęłam tworzyć od zwykłych nudziakowych satynowych scrunchies, ale było mi mało, więc tworzę je z różnych materiałów, wykorzystuję najwyższej jakości tkaniny, len, muślin, wiskoza, jedwab, bawełna, bawiąc się kolorami i wzorami. Przecież fryzura nie musi być nudna. Począwszy od scrunchies, zachęciło mnie do tworzenia innych produktów, kokardy do włosów, opaski, breloki do kluczy, który jest jak bransoletka. To świetny patent dla wszystkich psiarzy. A, to to jest! Wow, że tutaj klucze masz i sobie idziesz na spacer. Jakiś kluczyk na przykład jeden. Super, bardzo fajny pomysł. Wiem, co mówię, bo sama mam psiaka i od tego narodził się pomysł na breloki i bransoletki, bo przecież z torebką nie chodzi się na spacer do parku, bo gdzie klucze schować. Wygodny, delikatny dla skóry, ale też stylowy. W sklepie pojawiają się też mini wersje dla małych dziewczynek, kokardy do włosów, dlatego też rzucam mini scrunchies i kokardki dla córeczki. Chciałabym podziękować za podzielenie się moim hobby z swoimi widzami i przygotowałam kod. Na hasło stylizację 15% rabatu. Każde zamówienie jest dla mnie wyjątkowe, wkładam ogrom serca. Super. Dziękuję Ci, Madziu. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję za list. No i pokażę Wam, co tutaj Melisska stworzyła. Jakie scrunchies możecie u niej dostać. To w ogóle możecie dopasować do każdej tak naprawdę kreacji. O, tutaj widzę len, tutaj taki fajny kolorowy arbuz, kokardy.
Takie duże do wpinania. Mega są. Mega. Bardzo fajne. Z tyłu teraz właśnie takie na święta poprzypinać. Ekstra. Mniejsze kokardy i jeszcze więcej scrunchies. Tu są te właśnie opaski dla psiarzy, powiedzmy, albo jak idziecie właśnie na spacer, chcecie wziąć sobie klucze. Bardzo, bardzo fajne. Coś innego sobie też przypiąć. Bardzo fajne i zawsze mieć przy sobie. Tutaj z takiego miłego materiału. Wielkie scrunchies. Lubię też te duże scrunchies, bo to jest takie eleganckie. Dorzucić sobie coś takiego tutaj. Taką, wiecie, takiego motylka na włosach. Mega są. Dziękuję Ci, Madziu, no i gratuluję pasji i dziękuję, że oglądasz każdy mój odcinek. I mamy kolejną paczkę. A jak to otworzyć? Coś ciężkiego. I coś mi tu ładnie, bardzo ładnie pachnie. Ale jak ładny zapach to jest. Czekajcie, bo nie mam pojęcia, co jest w środku, naprawdę. Zobaczmy. Woskowa manufaktura. Ulala! Pachnie obłędnie mi tutaj. Woskowa manufaktura. Ale zapach. Czuję wanilię. Cześć Karolina, z przyjemnością przedstawiam Ci swoje własnoręcznie wykonane świece, dyfuzor i woski zapachowe. Firma zrodziła się z miłości do świec, zapachów, kojących klimatów. Świece są produkowane w 100% naturalnego wosku sojowego, wegańskiego. W ofercie są świece w szkle, wolno stojące, patyczki zapachowe i nowość, woski zapachowe do kominka. Prowadząc ten mały świeczkowy biznesik, kieruję się zasadą zero waste, czyli nic się nie marnuje. Puste szkło po wykorzystaniu świecy zakupionej ode mnie można zwrócić, a ja nadaję mu kolejne życie, zalewając w nie kolejną świecę. Przy zwrocie pustego szkła klient otrzymuje zniżkę na następne zakupy. Przy sprzedaży wysyłkowej w miarę możliwości korzystam z kartonów i wypełniaczy, które były już użyte. Mam nadzieję, że produkty przypadną Ci do gustu. Kod zniżkowy Karolina dla Twoich widzów uprawnia do 10% zniżki na wszystkie produkty. Działa przez 30 dni od daty publikacji filmu. Poniżej kilka wskazówek, jak obchodzić się ze świecą sojową. Woskowa manufaktura. Emilka. Oglądamy. Co tu Emilka mi przysłała? Woski są pakowane w takie pojedyncze opakowania. Bardzo fajne na prezent, już widzę. Super. Zaczynam od dyfuzora. Grzane wino, to mnie najbardziej interesuje. Fajnie, bo już dawno chciałam coś takiego tutaj postawić. Mam tu patyczki do dyfuzora. Mam też tutaj, słuchajcie, świeczkę, ale takie świeczki to już naprawdę wiele firm robi. Te takie kobiece sylwetki. Właśnie gadaliśmy tutaj, że trochę szkoda te świeczki palić, no bo to jednak jest taki fajny kształt. To jest kwestia, wiecie, że to jest ozdobne. Nie wiem, chyba że na jakąś specjalną okazję. Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, jak z tymi świeczkami ozdobnymi jest. Jest też świeczka, która bardzo ładnie wygląda, również grzane wino. Bardzo ładnie pachnie. Tak wygląda to szkło. Też świetnej jakości widać. W środku są takie listeczki. Zaraz jak Betty tworzy nam dyfuzor, ale ja najpierw sprawdzę sobie te woski, bo to mnie też interesuje. Mamy tutaj biała szałwia i paczuli. O, dziękuję Ci bardzo. I zostawimy sobie tutaj, o, te dyfuzory. Pięknie pachnie. Trzymaj, postawimy sobie...
Nie jest szałwią, biała szałwia i paczuli. To jest grzane wino.
Nie, to jest wino. Masz, trzymaj. A ja białą szałwię i paczuli już wącham.
To jest wino. O, ładny zapach. Bardzo fajny, taki nietypowy zapach. Możesz podać Kakusowi. Truskawkowa chmurka. O, jak to pachnie, jak lody takie śmietankowo-truskawkowe. Przepięknie pachnie. Maślanka. Pięknie. Tutaj jest ciasto dyniowe, czyli coś podobnego do naszego zapachu. Ładnie pachnie. I jeszcze mamy peonię. O, tak, to jest zapach taki jak te perfumy Peony z Jo Malone.
O, pięknie.
Kakus, już za dużo dla ciebie.
Ta dynia?
A ona nie lubi słodkiego.
Kakus nie lubi.
Tak, to nie słuchajcie jej. To też bardzo ładnie pachnie, tak wanilią. Pięknie mi pachniało tutaj całe pudełeczko, także dziękuję Ci, kochana, za przesyłkę. Krówkę zabieram. Jeszcze mam tutaj wszystkie piękne są takie dodatki. Bardzo fajne świeczki. Kolejna paczucha! Duża paczucha. Nie rzucać jest napisane. Mam nadzieję, że nie rzucałyśmy tutaj. Trzymaj. Gosia! Zobaczcie, to jest list ofoliowany, wydrukowany. Znaczy ja lubię ręcznie pisane, ale zobaczcie, wszystko jest. Jestem Gosia, Na.bazgrane. Tworzę personalizowane, bajkowe portrety, zaproszenia i nie tylko. Stworzyłam również swoje kartki świąteczne oraz grafiki dla dzieci. Na co dzień jestem nauczycielką w przedszkolu, dlatego też zrobiłam torbę dla nauczycieli, którą może nosić każdy. Zapraszam na mój Instagram Na.bazgrane, gdzie twoi obserwatorzy mogą zamówić u mnie grafiki i torby ze zniżką minus 10% do końca stycznia na hasło stylizacje. Nabazgrałam coś bajkowego specjalnie dla ciebie i Darka. Zajrzyjcie do środka. Rysuję z przyjemnością. Pozdrawiam, Gosia. Już się nie mogę doczekać. Zobaczmy, co tu jest w środku. Aaaa! Zobaczcie! I jest nasza data ślubu! Jacy zadowoleni! <laughs> Podaj mu, zobacz, jaka fajna, jaka podobna jestem. I tam ty jesteś, też podobny. A tutaj jesteśmy. Kartofelek, jesteś dalej, zawsze mówi, że jak kartofelek. Zobaczcie.
Bardzo ładnie.
Wow, super! A tu są, zobaczcie, wszystkie rzeczy z nami związane. Make-up, podróże. Podaj Darkowi.
To domek.
Tu jestem sama ja. YouTube, sama ja, a tu jest sam Darek. Ha! Zobaczcie, no trzeba to powiesić w biurze. Zobaczcie, jak super. Czekajcie, bo to nie koniec, nie koniec. Czekajcie, bo jestem bardzo ciekawa, co będzie dalej. Uuu, Teach, Inspire, Enjoy. I mamy tą torbę. No i zobaczmy, co ta torba, słuchajcie, dla nauczycieli. Co tu jest? Torba na ramię z rozszerzanym dnem. Gruba bawełna drelich, torba ekologiczna. W niskiej temperaturze. I co tutaj, słuchajcie, jest takiego? To są te torby. Teach, Inspire, Enjoy. A, po prostu takie, że one są z takim podwójnym, znaczy z takim grubszym dnem i że więcej tu się po prostu zmieści chyba. O to chodzi. O takie torby. I mamy tu jeszcze, o, jakie śliczne! Zobaczcie, jakie piękne kartki świąteczne. Teraz w temacie kartek świątecznych, bo wiadomo, święta się zbliżają. Możecie zamówić takie przepiękne kartki. No cudowne są. Moje dziecko szaleje. O, wiecie, że ona wszystkie kartki sobie wypisuje i tak sama po swojemu. O, jakie ładne.
Takie piękne rzeczy, więc możecie się śmiało odzywać i zamawiać, czy to wasze portrety, czy kartki, czy torby. Super. Kolejna paczuszka jest od Papavere, Papavere Jewelry. Chyba tak się czyta, albo Papavere, nie wiem, nie chcę przekręcać, jak się czyta. Zobaczmy, co ciekawego tutaj w paczuszce. Mam nadzieję, że będzie liścik. Tak wygląda w środku, pięknie zapakowane. I mamy, kochani, list. Coś, co lubię najbardziej. Droga Karolino, jesteśmy małą rodzinną firmą z Krakowa. Wraz z mężem prowadzimy firmę pod nazwą Papavere Jewelry, tworząc biżuterię z kamieni naturalnych. Cieszę się, że czytasz ten list, bo to oznacza, że trzymasz w ręku nasze papawerki, a twoi widzowie będą mogli zapoznać się szerzej z naszą marką. Słowo papavere z łacińskiego oznacza mak, kwiat maku, utożsamiany jako symbol wyobraźni, przyjemności. W przekazach ludowych mak uchodzi za znak piękna, w pieśniach za coś niezwykłego i przekraczającego ludzkie możliwości. Od wieków utożsamiany jako polski kwiat, głównie przez polską odmianę mak polny. To jest polska marka tworzona z pasji i naszą misją jest na nowo odkrywać piękno kamieni naturalnych w ręcznie robionej biżuterii. Papavere zachęca, by otaczać się kryształami w formie delikatnej i sensualnej biżuterii, co skutkuje wypełniającą ludzkie ciało i zmysły energią wraz z osiągnięciem harmonii w codzienności. Naszym atutem jest wielkość kamieni, z których korzystamy przy tworzeniu projektów. Korzystamy głównie z kamieni o wielkości 2 mm lub 3 mm. Dziękujemy za wszelkie dobre słowo na hasło Karolina 20. Każda osoba otrzyma 20% zniżki na cały asortyment na naszej stronie internetowej. Ściskamy ciepło. Ada i Bartek. Zobaczmy, co tu dobrego. Tu jest napisane oczywiście, jak dbać o biżuterię. Dostałam właśnie taką karteczkę. I zobaczmy, tutaj jest przepiękna torebeczka prezentowa. Widzę, że marka ślicznie zaprojektowana, minimalistycznie. I w środku takie oto piękne pudełeczka. Super to wygląda. I zobaczmy, jak... Wow, jakie piękne kolczyki! Tak wyglądają. Bardzo ładne. O, z kamieniem. Nie wiem natomiast, jaki to jest kamień, będę musiała na stronie doczytać. Bardzo mi się podobają pudełeczka. Tu mamy rzeczywiście maleńkie kamyczki i jest to bransoletka na sznureczku. W taki sposób zakładana. Od razu sobie założę. Bardzo fajnie przemyślana. Wow, jak delikatnie i pięknie wygląda. Bardzo ładnie. I trzecia rzecz, kolejna, z turkusem. O tak, widzicie? W ten sposób się zakłada. Bardzo delikatna. Faktycznie kamyczki są, kamienie są drobne, co jest bardzo fajne, że wiecie, że nie będą tutaj zahaczać się, będą delikatnie po prostu połyskiwać. Jeszcze sobie mocniej muszę ścisnąć, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie. I to są moje kolory. Kocham turkus i takie piękne odcienie niebieskiego, zielonego. Dziękuję serdecznie. Daję Wam linka na dole do tej marki. Kochani, zmieniłam sprzęt, zmieniłam kamerę, ale mam nadzieję, że wszystko widać i słychać, bo mi się wyładowało. Tak jest tu ciepło. Mam Manilla by Anter. Zobaczmy, co tu ciekawego w tej Manilli.
Mam liścik. Tu chyba też będzie biżuteria. Zobaczmy. Cześć, tu Aneta z Manilla by Anter. Jak już wiesz, jesteśmy polską marką tworzącą biżuterię z kamienia naturalnego. Czyli mamy znowu markę z kamieniami naturalnymi, łączonego ze srebrem. Tym razem chcielibyśmy się pochwalić naszymi klasykami, kompletem No Chemii, który idealnie sprawdzi się do wyjściowych i świątecznych stylizacji. Będzie też na pewno udanym prezentem gwiazdkowym. Drugi prezent to nasz flagowy model bransoletka mocy, gdzie samemu można komponować charmsy. My wybraliśmy dla Ciebie hematyt, kwarc różowy, turmalin, rubin, angelstone i inne. Nie zapomnieliśmy także o czymś dla facetów. W swojej ofercie mamy takie męskie naszyjniki, także męskie naszyjniki, bransolety i różańce. Wykonujemy też projekty indywidualne, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Dla Twoich obserwatorów przesyłam kod rabatowy minus 10% do wykorzystania na Manilla by Anter.com oraz w naszym sklepie stacjonarnym przy Świętego Filipa 2 w Krakowie. Karolina stylizacje 10. Buziaki, wesołych świąt, Aneta. Zobaczmy, co tym razem u Manilla by Anter słychać. Też przepiękne wizualki, przepiękne torebeczki. A tu męska chyba. Ulala. Tak wygląda męska. O, tak mamy damską i męską. Zacznę od męskiej. Co tu ciekawego? Bransoletka męska, lawa i hematyt chyba. Chyba dobrze czytam. Uuu, pamiętam, jak kiedyś z Włoch przywoziłam te takie właśnie bransolety z lawą wulkaniczną. To jest taki mały krzyżyk. Nie no, świetna jest ta bransoleta. Jest troszeczkę większa też w obwodzie. Super na prezent. A tu mamy coś damskiego. Tak wygląda bransoletka. Bardzo ładna, delikatna. Podoba mi się. Nie mogłam najpierw rozkminić, bo to było otwarte, że to jest złożone na pół. Jeszcze jedna bransoletka właśnie z tymi charmsami. Bardzo fajnie wygląda, że możecie sobie wybrać swoje własne kamienie, które dla Was mogą mieć znaczenie. I mamy też naszyjniki, również bardzo ładne. Także jak jesteście w Krakowie, to zaglądajcie lub zajrzyjcie do opisu, bo tam będzie link. Także zaglądajcie, jak jesteście w Krakowie lub jak będziecie robić zakupy online. Bardzo fajny pomysł na prezent. Dalej mamy, słuchajcie, paczkę, tylko tutaj mam uwagi, bo musieliśmy zapłacić cło, bo to chyba szło z zagranicy do nas. Skąd to do nas szło? Z UK? Tak, z UK, od Marty. Więc Marta, jak będziesz następnym razem wysyłać, to jakoś inaczej, żeby, bo jak, w sumie może dlatego, że jak było wysłane do nas do firmy, to może dlatego było cło. Może lepiej zamawiać na adres prywatny, jeżeli będziecie zamawiać, bo powiem wam szczerze, że no słabo z tym cłem, słabo jest cłem, no ale tego się nigdy jakby nie przewidzi. Od Marty i mam list jak za dawnych czasów. Czuję się, jak wiecie, jak mi przyjaciółki kiedyś wysyłały. Pisaliście jakieś listy z przyjaciółkami? Może ja to byłam taka wkręcona w to. Na wstępie chciałabym Ciebie oraz Twoich widzów bardzo serdecznie pozdrowić. Jestem ogromną fanką Twojego kanału. Postanowiłam się z Tobą skontaktować, podzielić czymś, co jest dla mnie wyjątkowe. Mam nadzieję, że znajdzie się w jednym z Twoich odcinków. Już ponad 8 lat mieszkam w Wielkiej Brytanii, pracuję w międzynarodowej firmie w dziale księgowym. Mimo że moje życie zawodowe jest satysfakcjonujące, zawsze nurtowała mnie myśl o zrealizowaniu pasji i tworzeniu czegoś własnego. Tak narodził się pomysł na moje dzienniki, notatniki. Każdy z nich to dla mnie dzieło serca. Zaprojektowałam nie tylko okładki, ale przede wszystkim wnętrza, decydując się Jakie treści chciałabym w nich zawrzeć? Większość z moich dzieł jest po angielsku, ale niedawno zaczęłam tworzyć również wersje polskie, by jak najwięcej osób mogło z nich skorzystać. Wysyłam Ci 4 z moich dzieł. 2 z nich to dzienniki podróżnicze. Mają one służyć osobom, które lubią być zorganizowane, zbierać informacje o miejscach, do których się wybierają, a potem zapisywać wrażenia, wklejać zdjęcia czy rysować. Dzienniki różnią się między sobą. Przygody wędrowca są raczej dedykowane krótkim wędrówkom i małym przygodom, ale mogą być też używane przy długich wyjazdach. Na każdą podróż są 4 strony, kiedy drugi z dzienników poświęca każdemu z wyjazdów 8 stron. Moje kolejne dzieło to dziennik wdzięczności. Coś specjalnego. To nie tylko dziennik, to koncepcja na cały rok z zadaniami na każdy miesiąc, byśmy mogli śledzić i pielęgnować naszą wdzięczność. W tym momencie dostępny jest tylko w wersji angielskiej, ale polska jest w przygotowaniu. Ostatni dzienników, które wysyłam, to moje najnowsze dzieło, Dziennik wyzwań dla par. To coś stworzonego z myślą o pogłębianiu relacji. Każde zadanie jest delikatnie, dokładnie opisane, a miejsce na notatki i zdjęcia pozwoli utrwalić wspólne chwile. Wersja, którą Ci wysłałam, jest po angielsku, ale w momencie, w którym czytasz te słowa, powinna być już dostępna wersja polska. Było to dla mnie bardzo ważne, by jak najszybciej taką stworzyć. Wszystkie moje dzienniki powstały we współpracy z wydawnictwem Amazona i tam też są dostępne. Wydawnictwo to daje dużo swobody twórczej, ale ciężko się na nim przebić, dlatego wysyłam moje dzienniki do Ciebie, by Twoi widzowie mogli o nich usłyszeć. Dostępne są w wielu miejscach na świecie, gdziekolwiek mieszkają Twoi widzowie. No tak, bo jak macie Amazona w swoim kraju, no to Amazon jakby chyba gdzieś na miejscu to drukuje, wydaje mi się, że to jest robione właśnie w tym kraju, w którym jest zamawiane. Ja już parę książek tak zamawiałam i to są po prostu, no, wydawane by Amazon, tak? Tak, dostaną je w Polsce, Niemczech, Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy Australii. Wystarczy wpisać moje imię i nazwisko w wyszukiwarkę Marta Okonek. Mam nadzieję, że Ty i Twoi widzowie docenią moje starania i zaczniecie korzystać z tych unikalnych dzienników. Ciągle się uczę i dopracowuję swoje dzieła, mam więc nadzieję, że każdy kolejny będzie coraz ciekawszy. Bardzo dziękuję za poświęcenie czasu na przeczytanie mojego listu i zapoznanie się z moimi pracami. Pozdrawiam, Marta Okonek. Dobra, to moja rada jest właśnie taka, jak będziecie zamawiać z UK, to zamawiajcie pod adresy prywatne, koniecznie. Tutaj jest ten dziennik dla par. Super pomysł, jak robicie prezent właśnie parze, czy to na jakąś rocznicę. Jak już Marta wspominała, jest w wersji też w wersji polskiej. Tutaj tak to wygląda, jest miejsce na wklejanie wspólnych zdjęć, są właśnie zadania, bardzo fajnie to wygląda. No super. Printed by Amazon in Great Britain. Bardzo mi się podoba. Rok wdzięczności. Wow, to jest księga, słuchajcie. Rok wdzięczności mi się podoba. Fajnie, tu możecie zaznaczać swoje emocje, wypisywać. Fajnie też, że tutaj nie ma dat, więc nie jesteście przypisani do danego roku. Afirmacje, z czego jestem dumny. Bardzo fajne, to bardzo prosty taki dziennik, gdzie zaznaczacie swoje emocje. Mój dziennik podróży w twardej okładce. To dziennik, gdzie Tutaj zapisujecie kontakt, możecie zabrać ze sobą do plecaka. Moja podróżnicza lista życzeń, refleksje dotyczące podróży, ludzie, kontakty, kontakty alarmowe, rzeczy do zrobienia, miejsca do zobaczenia, jedzenie do spróbowania, czyli takie, wiecie, taki bullet journal, ale pod wyjazdy. I przygody wędrowca, twój najlepszy planer, dziennik podróży. Tak wygląda. Najbardziej mi się podoba ta okładka, jakbym miała wybierać, to ta jest najfajniejsza, taka właśnie w stylu. I to jest bardzo lekkie też. I tutaj podobnie macie miejsce na wypełnianie na temat waszych podróży. Bardzo Ci, Marto, gratuluję, że wydałaś coś swojego i zostawiam Wam linki do Amazona na dole. Kolejna paczuszka to tutaj list i wyciągam. Co my tu mamy? Justyna, karmel z solą. Nie mam pojęcia. Cześć Karolina, jest mi niezmiernie miło, że trzymasz w swoich rękach moje spełnione marzenie. Debiutancki tomek poetycki mojego autorstwa. Nazywam się Justyna Markiewicz, mieszkam w Kędzierzynie-Koźlu na Opolszczyźnie, a pisanie zarówno poezji, jak i prozy zawsze było moją ogromną pasją. W rodzinie śmiejemy się, że pierwszą trylogię, 3 zapisane zeszyty, miałam już w wieku 9 lat. O czym jest Karmel z solą? To poezja słodka, jak i gorzka. Smaki mieszają się w niej podobnie jak występujące w utworach emocje. Wierzę, że tego typu lektura przypadnie Ci do gustu, szczególnie w jesienne wieczory, a pokazanie jej na łamach Twojego kanału będzie dla mnie nie lada wyróżnieniem. Moja poetycka książka Karmel z solą jest dostępna na poetyckim Facebooku o tej samej nazwie, który prowadzę od kilku dobrych lat. Można nabyć ją też w księgarni internetowej Motyle Książkowe. Być może wśród Twoich widzów znajdą się osoby, które będą nią zainteresowane. Pozdrawiam, Justyna. I mamy tutaj właśnie Karmel z solą. Tutaj mamy samą autorkę przepiękną. I oglądam. O, dostałam dedykację. I Justyny zdjęcie z psiunciem, pięciunciem małym, cudownym. Ja zawsze lubię, wiecie co, jak czytam poezję, to uwielbiam otwierać randomowo i czytać tak zupełnie przypadkowo. Także sobie na pewno poczytam. Jestem ciekawa, czy są wśród Was fani prozy, poezji, czy lubicie czytać takie rzeczy, tak jak mówię, ja bardzo lubię sobie czytać wyrywkowo, na pewno nie jestem osobą, która usiądzie i będzie czytała od deski do deski, tylko właśnie te emocje będę sobie tak dawkować. Także bardzo chętnie się zagłębię i dziękuję Ci serdecznie za przesyłkę i gratuluję! Kolejny słodki prezent to kalendarz adwentowy z woskami i otrzymałam go, słuchajcie, dosłownie dziś. Dziś przyszedł, cudnie pachnie i czytam Wam. Mamy kod rabatowy w wysokości 20% na wszystkie produkty ze strony świecewoskipoprostu.pl, świecewoskipoprostu.pl, poza kartami podarunkowymi i warsztatami. Jest ważny do 31 grudnia. Kalendarz adwentowy jest doskonałym prezentem nawet pod choinkę, bo nie ma na sobie napisu kalendarz, więc to może być traktowane po prostu jako taki prezencik, wiecie, codziennie. Pracuję w branży turystycznej. Z licznych wyjazdów przywożę wrażenia zapachowe, które wkładam do świec i wosków. Każdy zapach to moje wspomnienia miejsca, klimatu, emocji danej chwili. Dzięki moim produktom przeniesiesz się do wspaniałych ogrodów Stambułu, poczujesz przepych Monte Carlo i otoczysz się bujną czarnogórską roślinnością. Z pozdrowieniami, Ola. No i zobaczmy sobie tutaj kilka takich okienek, bo wszystkiego nie będę otwierać, ale produkt nie nadaje się do spożycia. Miodowa kąpiel. Otwieramy. W ten sposób jest zapakowane.
Ręcznie. Faktycznie ten miód tutaj czuć na maksa, ale zapach bardzo, bardzo słodki. I tak wygląda wosk. Bardzo intensywny. Już mogę ocenić teraz, że jest to intensywny produkt. Otworzę sobie jeszcze jeden. O, szóstkę sobie otworzymy. Jest to świąteczny bukiet. Bardzo ładny. Taki bardziej pudrowy zapach. I otworzę duże okienko. Mediolan. Mam tu nawet przepis na najlepszy zimowy napój. I w dużym okienku jest truskawki, karmel, czarne porzeczki, róże, jaśmin, maliny, piżmo, bursztyn. Ulala! To pachnie jak jakiś drink. Powąchaj sobie. Bardzo apetyczne. Jeszcze jedną tu dużą otworzę. W trójce mamy Kanadę. Tak wygląda to, jeżeli chodzi o projekt. Welcome to Canada. Cytrusy, leśne zioła, czarny pieprz, syrop klonowy, cedr, drzewo sandałowe. Bardzo świeży, męski dosyć zapach. Fajny. Otworzę sobie jeszcze dwunastkę. A co? A co, słuchajcie? Dwunastka. Luksusowa zima się nazywa. 20 gramów mamy tutaj tego wosku. Wszystko spakowane ładnie, porządnie. Bardzo pachnie tak ciepło, otulająco, jak taki kocyk. Bardzo fajny pomysł na prezent, kalendarz z woskami, świecami. No i fajnie, że tu nie jest napisany kalendarz, możecie sobie dawkować, czy zrobić prezent pod choinkę, dawkować sobie codziennie lub co parę dni inny zapach, bo wiadomo, że taki wosk palimy przez kilka dni. Super, dziękuję Ci, Ola, za przesyłkę. I ostatnia paczuszka w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dużo inspiracji na święta. Kolejny pewnie będzie w nowym roku. Ulala, co to za kawę mi ktoś przysłał? Hu, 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 hu. Kawusia. Latte, mam ochotę to zjeść. Tak wygląda to latte. Pięknie pachnie ta świeczka. Mnóstwo świeczek, bo teraz taki sezon. O, o tym marzyłam, o tym marzyłam. Tu mi jedno pękło, ale nie szkodzi, tak wykorzystam. Te zapachowe zawieszki do szaf, to jest świetne. A co tu mamy za markę, słuchajcie? AK Candles. Ta kawa była przepiękna. AK Candles, zapach Soft Blanket, Room Spray. Jak taki płyn do kąpieli dla dzieci. Co tu mamy? Wosk zapachowy do kominka, jesienne otulenie. I wosk jest w granulacie. Również są to sojowe świece. Tutaj wszystko jest naturalne, więc macie w tym odcinku wybór świec ogromny. Macie biżuterię, świece, książki. O Boże, jak to pachnie. Mam ochotę to zjeść. Pięknie pachnie. Słodko, nie pokazuj kakusowi. <laughs> Za słodko.
Nie pokażę.
A drugi zapach? Ten jest taki jak pranie. Takie pranie, ale z kwiatami. To jest bardzo fajne.
Mhm. Nie, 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 to jest słodkie.
Słodkie tam jest coś? To jakaś malina?
Mhm.
I zawieszka zapachowa. Takie zawieszki, słuchajcie, nam pachną. Na działce mamy od ponad roku taką zawieszkę sojową i słuchajcie, pachnie nieziemsko. Także sobie zawieszę, to jest właśnie w takiej formie. I tutaj mamy zapach, utrzymuje się nawet do 8 tygodni. Więcej niż 8 tygodni. Przyrzekam Wam, że te zapachy w tym wosku sojowym trzymają się tak długo. Tutaj mi poszło niestety, ale stopię sobie po prostu w kominku. Tu mam drugi zapach. Tak, można wrzucić do garderoby, do różnych małych pomieszczeń, ale nawet można dowiesić do szuflady.
No pięknie pachną to pomarańczami. Pięknie pachną, także gratuluję. AK Candles też macie link na dole, informacje możecie sobie zamawiać. Możesz mi podać jeszcze tą kawę, bo ta kawa mi się najbardziej spodobała. To jest chyba nowość u nich. Widziałam na Instagramie, że tworzą. I wiem, że tworzą też produkty do salonów kosmetycznych. Jak ktoś prowadzi salon, chce mieć swoje własne świeczki firmowe, to też robią takie zamówienia. No to wygląda po prostu przepięknie. Mam ochotę to zjeść, a jest to świeczka. Obłędna, obłędna! To jest pomysł na prezent, słuchajcie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, proszę o kciuki do góry. Widzimy się w kolejnym. Jeżeli jesteście artystami, którzy chcą się zaprezentować w tej serii, to piszcie do mnie na Instagramie, odzywajcie się. Może ktoś z Waszych bliskich robi takie fajne rzeczy. Są to osoby kreatywne, które wstydzą się może gdzieś tam pokazać szerszej publiczności, a warto, warto, powiedzą Wam to artyści, którzy już mi wysyłali różne paczki. Także ja uciekam za oknem, zrobiło się czarno w tym czasie. Widzimy się w kolejnym. Buziaki. Pa, pa!